Siemka kochani, co u was słychać? Jak tam dzionek minął? U mnie w porządeczku. Trzy robótki zrobione, szybciutko skończone. Nic, tylko się cieszyć. Jakiś trening dzisiaj, lekki spacerek, a jutro trening na siłownię. Wczoraj byłem, w poniedziałek byłem, zakwasy takie miałem po poniedziałkowym treningu, że masakra, ręce myślałem, że mi odpadną. Bałem się, że nie dam rady w środę iść na siłownię. Ale wziąłem <laughs> jakieś tam tabletki przeciwbólowe i jeszcze rozkręciłem się na siłowni i przeszło mi to. Bolało jeszcze, ale już nie tak mocno, nie? No, także sobie poradziłem. No i co? Jutro kolejny dzień na siłownię. Dzisiaj już ręce w miarę, trochę czuję ból jeszcze mięśni, ale już sobie normalnie mogę robić, ruszać, także jest ok. No, także podsumowując, dzień fajny dzisiaj, wszystko w porządeczku u mnie, pogoda też piękna w Anglii. Pozdrawiam Was i życzę Wam wspaniałego dnia jutrzejszego i żeby weekendzik się rozpoczął wspaniale. Pozdrowionka, hej!